Siemaneczko, z tej strony Joshy, witam was w kolejnym odcinku ZTS-a i w kolejnych naszych zmaganiach z tej traski z koparkami. Ponownie jest ze mną Majster
Siema.
i Johnny.
Witam, witam ponownie.
Dobra panowie, to co? Lecimy durś. Dobra, to ja lecę pierwszy, wy mnie po prostu gońcie.
Jedynka i gaz.
Aczkolwiek i tak to nie będzie trudne, mi się zdaje.
Ty, Ty nie zapomniałeś, że ci naczepa zachodzić?
Zapomniałem, bo piłem.
<laughs>
Sorry, mordo, wyklepiemy.
Co ty gadasz, że w ciebie przyfanzolił?
On mnie przestawił nawet.
To masz co?
Nie, co ty? Jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Dobra, lecimy dalej. Ale ładnie słoneczko wstało, panowie.
Tylko jak na...
Ażbym... Jesteście za mną?
Mhm.
To zbliżcie się do mnie na maksa, na maksymalnie na ten.
Czekaj.
Ja wejdę w tryb fotografii i strzelę sobie jedną miniaturkę do tego. Do odcineczka.
Nie możesz.
Czego?
Nie możesz, bo jedziemy. Musielibyśmy się zatrzymać.
No to dobra, to się za chwilę zatrzymamy i strzelę sobie miniatureczkę, dobra?
Mhm.
No.
Dobra, to zatrzymujemy się teraz, uwaga. Bo jest zarąbisty ten. Zarąbisty kadr.
Blaszka na morcie?
Dobra.
Aha, że na pasie.
No.
Na pasie, na pasie. Dawaj na pas.
No, proszę cofnąć tam z tyłu.
No nie, dawajcie, dawajcie, podjedziemy do przodu po prostu. Nice EA odkryłem. Nice. Dobra. Gotowi? Ustawieni?
A.
Dobra. Jesteśmy po przerwie na miniaturkę i lecimy dalej z traską. Niestety później ciężko by było zrobić tą miniaturkę, dlatego musieliśmy chwilę, że tak powiem, zrobić przerwy technicznej.
Ein moment bitte, jak to się mówi po niemiecku.
Ja naturlich, jawohl. Także lecimy ostatnie, ile nam zostało? 350 km. No myślę, że to majgniemy dość szybko, nie, Johnny?
No jak twój man da radę, to raczej na pewno, nie?
Jak man da radę? No, może da. No nie wiem, zobaczymy. Póki co ładnie traska się udała, bo bez większych problemów. Natomiast zobaczymy jak dalej. Łopa, nie, zapraszam na lewy pas. <laughs> Zjazdóweczka była, a ja tak se jadę. O, zjazdowy, to fajnie. <clears throat> Tyle, że my prosto.
Powiem wam, panowie, że całkiem ładne tereny tutaj. Ta Nicea, całkiem ładniutkie miasto jeszcze.
Wybrzeże, nie?
Jeszcze te chłopie przebijające się promienia słoneczne, Boże. Promienie słoneczne dodają takiego fajnego klimaciku, także ładnie to wygląda. Ale jeszcze fajniej by wyglądało, jakbyście mnie panowie wyprzedzili. Dlatego ja majdam się na prawy pas. Redukuję tempomat do 8,5.
Nie redukuj, my damy po prostu, wiesz,
Dajcie po garach.
damy miodu, co tygryski lubią najbardziej. Nie trąb tej psychopaty, bo dziki wystraszysz ty. Ta będziemy jak ten jeden Holender, co wozi kwiat. Oj, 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 oj.
Oj!
Joshy, zmieniaj pas, śmiało możesz.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Będziemy jak ten Holender, co jechał 173 z kanią. Oj, bramki.
Dobra, to teraz...
Bramki.
Widzę, widzę, widzę. Ale pojadę trochę z kamery z zewnątrz. Będzie ciekawiej. Będzie widać lepiej te nasze trzy zestawy, nie?
Of course. To mówi mój kolega taki jeden.
Dobra, jadę za Johnem.
Za mną? Boże, ty to może dam trochę jej.
O Jezus, panowie, bo ja się zatrzymałem prawie do zera.
Wielka noga.
A man nie daje rady.
No i znowu, przez takie postoje nie dojedziemy.
Dojedziemy. To ty się martwisz, chłopie. Jeszcze mamy kupę czasu, jest. Mamy być tam na 12, a jest, chłopie, 7 dopiero. Ale powiem ci, że mega widoczki, mega. Jak na tą grę to jest taki sztos, że fło. Nie wiem, ja, może dla mnie to, wiesz, jest coś nowego, bo ja na co dzień nie latam w ETS-ie. Może dla innych to jest po prostu normalne, ale wygląda to epicko według mnie. Także ten... Także dla mnie bomba, promoc sztos. Majstera, ty co, się zakrztusiłeś?
To...
Co? <laughs> Majster, co ty robisz?
<laughs>
Coś jest...
No bo... No nie wiem.
Ja nie wiem.
No zobacz, jak ten pijak z przodu jedzie, człowieku. Ja sobie jadę za nim, patrzę, on prawie w barierkę wjeżdża i nagle hop, na pas.
Nie używaj telefonu podczas jazdy. Pierwsza święta zasada.
O, majster Pajek jest wyprzedzany, chłopie. A, jak zredukował, żeby tylko dogonić. <laughs> Jaki drag race normalnie.
O, jesteśmy w makaroniarze.
W makaroniarzach we Włoszech, dobra.
Ty.
Czekaj, ja się przerzucę na kamerę ze środka, bo jak znam życie, to zaraz coś przyfanzolę. O! Redukcja się popłaciła, wyprzedził. <laughs> Ja pierdzielę.
Jezu Chryste!
Kubi. O.
Jezus, co wy robicie, chłopy?
Need for Speed na piechotę.
Trochę opanowania, że tak powiem.
Szybciej!
Dawaj z tą lodziarnią!
Ty mnie wyprzedzasz czy nie?
O człowieku!
Ty, bramki hamuj!
Dobra, poczekaj, bo on cię zgubi.
Bo tam stoją! O, ty hamuj, hamuj po piach.
O chłopie, jakie te... Jaki fajny most.
Hamuj. Hamuj po piach.
Nie mówcie, że tu bramki są.
Nie są.
Retarder!
O nie, oj, oj, oj.
Które to są te bezprzejazdowe?
O, Max prawo.
Dobra.
Te dwie takie. Telepas to się nazywa, nie kartę.
Ja miałem do zera, nie? Zwolnić.
Dobra, 20 na godzinę jest jechane. Dobra, dawaj, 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 zbieraj się, chłopie. Czekaj, bo mi chłopie autobus zaraz wycyndoli. No! No, no nie, no.
I się wcyndrolił.
Dobra, czekajcie, panowie. Redukcja biegów, bo mi się autobus wcyndolił przed machę i musiałem hamować.
<clears throat>
Boże święty, dlaczego to taki jest, że na tych drogach?
Co się dzieje?
Nie no, bez kitu, my w tym tempie to zajedziemy tam na jakąś 14.
Joshy jeść lewym pasem jak coś.
Okej?
Tylko oni tu hamują, ty czemu wy hamujecie, Boże święty, ty. Ta AI jest takie głupie.
Nie, po prostu robisz sztuczne utrudnienie.
No właśnie. Oni chłopie nie ogarniawszy.
To wiesz. Jedź, jedź, ja cię puszczam.
O, Johnny leci, leci.
Ja bym zajechał na stację, panowie.
O, mówisz?
Kaplica zaraz będzie.
No to dawaj. Joshy, puszczam cię, jedź. Człowieku, jak Boguś.
Mówisz, że jedziesz tankiren machen? Ktoś chłopie teraz... Coś ty od...
A masz drugi obok.
Widzę właśnie.
Tak.
Widzę, widzę, widzę. Myślałem, że na ten zewnętrzny wjedziesz. Dobra.
Nie, tobie utrudnimy, co? W końcu to ty tam z GoPro nagrywasz.
Tak. Chłopie, leje paliwu. Ciekawe jak dużo.
Czekaj, 300 litrów. Tylko 400 litrów.
I czwarte wagę. Tak.
Jezus, radio, Boże, a się przestraszyłem. Hamuj, ty, Andrzej, nie. Dobra, jedź ta panowie, Joshy, zanim się rozpędzisz, to i tak trochę minie. Ile ty zalałeś litrów, Joshy?
400.
Pocieszę cię, Volvo spaliło 550.
Ale pocieszenie. <laughs>
No.
Ja bym wolał, żeby man szybciej jechał, a więcej spalił, niż się tak wlekł. Ale lecę teraz ładnie za majstrem. Zmiana na lewej, nie?
Tak. Bo ja nie przyspieszam.
Ło, ty, bo trafik. Alfa Romeo.
Panowie, to jest tylko 210 kilometrów.
204 mi pokazuje.
Mi 200, no bo to jesteś chwilę przede mną.
No właśnie, majster, chciałem cię poprawić. O, helikopter na horyzoncie. O, nad nami będzie leciał. O, przekroczenie prędkości. Helikopterem mnie ściągnęli?
Witam panowie, witam.
Siema, siema, elu, elu. A, mnie złapała policja. Na przekroczenie prędkości. Dlaczego ja przekroczył prędkość?
Nie wiem, bo jest 80.
Tak?
No.
Lol.
No.
Dobra, no to co? Tempomacik i 80. <laughs> Majster, co by w tunel wjechał centralnie.
Nie, no nie, ty.
Tam na mapę się zapatrzyłem, stary, tak sobie patrzę, patrzę.
<laughs> Widziałem, jakie było paniczne uciekanie przed tunelem. <laughs>
Jezu!
Jezus Mario, co się stanęło się?
Co tu się stało? Ja...
Coś ty zrobił, chłopie?
Co tu się stanęło? Ja mówię, matko boska.
I ja tak patrzę, coś ty zrobił, chłopie.
No? Przewariat, ty. Przepraszam bardzo najmocniej, ale ja sobie leciałem, żeby was dogonić, bo byłem z tyłu i puściłem gaz, nie? I na tempomacie miałem zadane 90 na godzinę i on mi
No.
No.
hamował i nagle go w bok.
Lol. No dobra, dobra.
A ja wiem dlaczego, bo teraz w tej aktualizacji dodali te kontrole trakcji, ABS-y i to się zmienił handling jazdy w ogóle totalnie względem tego, co było.
No chłopie, jakie ładne miejscowości tu są.
Joshy, ja już ci nie wyprzedzam.
Aż bym sobie po nich pojeździł. No coś pięknego, aż sobie włączę kamerkę z zewnątrz. No kurczę, teraz to nie za bardzo. Bo muszę... O Jezus Maria! Czego nie mówisz? Ja się zapatrzyłem na widoczki, a to chłopie do skrętu. I tak po heblach i na prawo, nie?
Ja tylko widzę w lusterku, co tam się dzieje.
<laughs> No, o Jezus Maria, zdarzyła się awaria, no co ci powiem. Ale bez kitu, jakie ładne krajobrazy, no coś pięknego. Oj, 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 oj. Dobra, jednak, co jak co, widoczki można podziwiać, ale z kamerki ze środka. Bo to jest najbezpieczniejsza opcja.
A ja się teraz przestraszyłem, jak mnie ściągło tym Volvem, ja się boję już.
Ja się... Oj.
Uczony kierowca tira boi się jeździć tirem.
Nie no, 9 dych się nie boję, ale więcej to chyba...
Uwaga. 9 tych się nie boję, ale 50 to już się boję. To już się boję, no. 90 ja się nie boję, ale 50 jest straszne. Zaraz pewnie dostanę mandat za szybką jazdę. Ale widzę już, majstra doganiam. O, widoczki numer 2. O chłopie.
Piszę komunikat odwiedź serwis.
Jak to wygląda wszystko. Jak to wszystko wygląda.
Oj.
Coś pięknego.
O Jezu, Yoshi. Ci przechyla.
Chłopie, ja tu jeżdżę elegancko. O, majster jest. Elegancko, chłopie, jest jechany. Nie będę go tu... O jest! Jak mi chłopie zahamował.
To majster ci zahamował.
Ja zahamowałem?
No. Znaczy się laga miałeś, czy coś takiego. I mi się pojawiłeś nagle kawałeczek przed maską. No zobaczysz na nagraniu, nie? <laughs> Generalnie.
Wiesz, to powinien zacytować trasa po alkogoglach, człowieku.
No idź. Ja ci powiem, że to jest trasa po alkoholu.
Chyba tak, i chyba nie tylko po alkoholu. Lewy pas już.
Widzę.
A nie, nie trzeba.
Nie było potrzeby. No co mi w ciula robisz?
Jezu, przepraszam.
Nie można tak. Nie wolno jemu.
Ja cię już nie wyprzedzam, Yoshi, bo <laughs> to się może zakończyć.
O chłopy, 95 km jest duża szansa, że dojedziemy. <laughs> No, zdecydowanie jest duża szansa, że dojedziemy w tym odcinku.
Jeszcze parkowanie, stary.
No, a parkowanie to jest jakieś jeszcze 20 minut, także spokojnie. Damy radę. Lombardia. Ciekawe, czy tu mają dużo Lombardów. Hehe, suchar.
Jezu, to było suche jak bagnet w Civicu.
A, Jezu Chryste.
Majster, ciś tam.
No 80 jadę.
9-0 narzucaj.
9-0 na blat. Chłopie, oporowo jest.
Zasada jest taka, tu pisze 80, ale jak ludzie lecą 9-0 na odcięciu, tak zwane 9 zł, to się nikt nie czepia zazwyczaj. Chyba że na masochistę policjanta trafi.
Chłopie, zamyk.
Tak, są bramki. <clears throat>
Tu będą jeszcze bramki.
No, są ostatnie.
Mhm.
Które to są te trzydziestki teraz?
Te po prawej na maksa.
Eee.
Nie, po lewej na maksa.
No. Bo ty się pod zamkniętą, majster, wdupiłeś, waliłeś, przepraszam.
Ja ci Joshy zaraz.
<laughs> No bo myślałem, że jest tak samo jak tam, a tu jest odwrotnie.
Kolega problem.
Nie, bo ja jeszcze nie wiem, jakie to są znaki, nie? <clears throat>
Spokojnie poczekamy na ciebie.
Dobra, dobra, jedź, jedź. Poradzę sobie.
Ja wiem.
No jedź z tą lodziarnią.
O, pany, będzie zjazd. Powiem wam, że całkiem tu ładnie, całkiem tu ładnie.
Co mi się 3 kontrolki w Volvie. Jest dobrze, świątecznie już prawie. Majster?
Nic się nie stało, chłopie. Spokojnie.
Ja widziałem, wszystko się... Record video.
Record video. <laughs>
Ty uważaj, bo tu się jakieś daltońskie sceny dzieją.
Uuu. Ej, uważajcie, jak będziecie jechać, nie? Bo tu se stoi tir na awaryjnych na środku autostrady, także pozdrawiam Magda Gessler.
Przekładała Krystyna Czubówna.
Tak, czytała Krystyna Czubówna.
No.
Także panowie, no
Ale idzie, ale idzie.
będzie śmiesznie. O, majster! Chłopie, to ty szybko nadrabiasz.
Panowie, 36 kilometrów.
Damy radę.
Jeszcze nie ma wpierdzielu od matki?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Ale ja parkuję szybko i muszę uciekać, przykro mi.
<laughs> Parkuję szybko.
Nie no, no ale tyłem normalnie elegancko, ale wiesz, mi to nie zajmie pół godziny.
No to dobra, no ale to musisz poczekać, aż ja zaparkuję, nie?
Nie, no nie, tak to nie.
Także weź tam se, tak se w międzyczasie tam ząbki umyj czy coś, nie?
Tak, to się nie bawimy.
Bo generalnie może być grubo, nie? Nie, robimy oporowo, robimy oporowo, panowie. Nie ma co się Jak to mandolinić czy coś tam.
Zjazd.
Zazdujemy już.
Dobra, już tu chłopie na zjazd oporowo. 90 zjazd.
Uważaj, hamuj, hamuj.
To ty chłop.
40.
40, jak ja tu 60 zapytalam i jest dobrze, chłopie.
Czerwone!
Oporowo jest. O Jezus Maria.
Jak Boguś na czerwonym, człowieku.
Chłopie, jakżem wyhamował normalnie, aż mi serce do gardła podeszło. Dobra. Pomigam Johnemu, żeby wiedział, gdzie jadę, nie?
Kolejne światła.
Znowu?
Tak.
Co z tymi światłami jest? A, bo myśmy do miasta wjechali. Panowie, 5 kilometrów jest szansa, że nie zdążymy.
Że przeżyjemy.
O, Johnny już leci tam na pełnej.
Czerwone.
Czerwone, czerwone. A nie, to było zielone. O.
Matko bosko, jakie hamowanie.
Człowieku. A wóz był hamowany? Panie, hamulce pierwsza klasa. Taka anegdota. Względem tego, jak ktoś komuś mierzył samochód na hamowni, nie? Panie, wóz był hamowany? Panie, hamulce pierwsza klasa.
Dobra, jedź, wyprzedź mnie. <clears throat>
Poczekaj, muszę mu dać, muszę mu dać. Mu daj. Nie no, czerwone. Zapraszam, zapraszam. Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Nie,
Akcja, reakcja.
wyhamowałem, chłopie, wyhamowałem, ale to było takie jadę, jadę i nagle majster stoi, nie? I takie what?
50 groszy byś nie zmieścił pomiędzy was, obstawiam.
No nie, no nawet grosza byś nie zrzucił.
Dobra, pan nas puszcza.
Dobra.
Daj mu, daj mu, daj mu. Turbo wstaje, panowie.
No wstajesz. Wstawaj tym manem.
Turbo pije, turbo żyje.
Dobra, na żółtym walić.
Turbo pije, turbo żyje, jak to się mówi.
Tak.
Jezus.
Jak on pędzi. To złoto.
Krzyk. O. Krzyk.
70. <clears throat>
Dobra. Jest 12:06. 12:07. 12.
Ty, ja mam 12:05 dopiero w Volvie.
A ten co? Co ty tu, chłopie, robisz na tym pasie? Majster, dzięki, wiesz?
Ale to przepraszam najmocniej. Ale ja się...
Przepraszam, gówno mi swoich przeprosin, nie mam być szczery. <laughs> Nie no, uniknąłem, żeby nie było, wiesz, ja profesjonalny kierowca bombowca, także ja spokojnie sobie dałem radę. Natomiast jeżeli chodzi o takie rzeczy, to nie wolno jemu takich rzeczy robić. Czekaj, bo...
Boże, ten co tam kmini.
Dobra, enter. I teraz tak, gdzie ja mam to zostawić? Oho. No to... Że tak...
Ja w tym samym miejscu co ten.
Johnny?
No dobra, ty, bo jeszcze telefon patrzyłem, sorry.
W tym samym miejscu co Johnny muszę to zostawić. Ale pytanie, to zniknie czy?
Zadowalająco. Ja jestem duchem, możesz we mnie wjechać.
Nie no, wyjeżdżaj.
Bo ja się naczepą zawiesiłem. Bo troszkę nie wziąłem pod uwagę wjazdu, że jest, że tak powiem, ciasny. Czekaj, czekaj, Johnny.
A jestem przenikalny, ja przenikalny.
No dobrze, ale gramy realnie, dobrze? Opie, realnie gramy. Dobra, to teraz tu. I spróbuję to zrobić takim cwanym sposobem na odbiciu. O Jezus, nie odbiję.
Och, ej, mogę już iść, bo trochę lekki przypał. Czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze poczekaj sekundę.
Łam się, no.
No czekaj, no! To nie jest takie proste.
Jest.
Nie jest.
Dla mnie jest. Ale dobra, ja mam 1500 godzin w tego.
Dobra.
Chłopie, za pierwszym. Cyk.
No ja też za pierwszym.
Mi koledzy opowiadali, jak kiedyś musieli, wiesz, samym ciągnikiem przejechać, oni jeżdżą parę lat zawodowo i wiesz, jak im się ludziom kićka, kurde, ten cofanie? To jest przykre, albo na przykład jak jadą osobówką, nie? To retarderem często hamujesz w ciężarówce, no to wycieraczki z dupy włączają, nie?
No. No to tego jeszcze nie słyszałem.
Ja słyszałem.
Ale... Dobra, i teraz teoretycznie powinienem wrzucić wsteczny.
Do tyłu. Powoli. Powoluśku do tyłu.
Nie w tą stronę. Nie, dobrze było. Co ja robię? Czekaj, dobrze było. No cofaj.
Kierowca bombowca.
Cofaj, prostuj, prostuj, odbijaj w drugą stronę już. O, jest.
No nie, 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 nie,
I do przodu, i do przodu teraz.
do dupy idzie.
To gdzie ty musisz stanąć?
Dobra, uwaga, prawie w płot. Ale chłopie, wyhamowałem na żyletki.
Milimetry, panie.
Jezus, jak ktoś to zobaczy, to się zesra ze śmiechu. Ale dobra, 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 dobra. Teraz będzie poprawka ostateczna, że tak powiem. Bo robimy tak. Oj, ja essa wariaciku. Dobra, teraz łatwo, łatwo na pajaca. Robimy tylko tak.
No wreszcie. No dawaj, no powoli. W drugą stronę kręć.
Wiem. Czekaj, muszę ładnie stanąć. Nie mogę stać jak cipa.
<laughs> Możesz. Ja pozwalam, jest zezwolenie.
Ja tu tylko cykam boty, nie?
Ja czekam.
Dobra, rozprzęgam. I rezultat jest taki, że zarobiłem
Nic.
38 tysięcy euro, 1696 expa. Wam dziękuję za uwagę, wam chłopaki za wspólną rozgrywkę. Trzymajcie się, cześć!
Cześć. <clears throat>
Nara. Jezu, dobra, chłopaki, ja muszę zwijać, bo patelnią w łeb dostanę jeszcze zaraz.
Dobra, <laughs> elo.
Nara, nara.
No siema, siema, dzięki. Na razie.
Do jutra.